Dzisiaj bierzemy pod lupę podkład z N Y X-a. Ten, to jest NYX Invincible Fullest Coverage Foundation. Opis mieliście wcześniej. I jako że nie umiałam znaleźć swojej gąbeczki z Nanshy, będę nakładała po prostu taką, wiecie. Dzisiaj gąbeczką, tak dla odmiany, bo wiem, że on jest y, ciężkim podkładem generalnie. Ma mieć perfekcyjne krycie. Kolor to jest y, zero jeden Ivory. Także nałożymy, zobaczymy. Jest za piętnaście dziesiąta teraz. Nałożymy go i zobaczymy, jak tam... O, zapieczętowany, brawo. Ma jak zwykle tam trzydzieści mililitrów. Jak dobrze patrzę. Gdzie tu pisze? Pisze tu gdzieś, ile on ma mililitrów? A! Odpieczętowałam i od razu mi wypłynął. Nie, ma dwadzieścia pięć mililitrów, sorry. I data ważności jest sześć miesięcy od otwarcia. Wstrząsnęłam go dość porządnie. Tu jest kolor. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, nałożyłam go na całą twarz. Bardzo ładnie się wtopił, nie smużył się przy nakładaniu ani nic z tych rzeczy. Dołożyłam go, sprawdziłam, czy da się budować krycie. Da się. Zdecydowanie ładnie wygląda na buzi, nie jest ciężki. Krycie ma dość fajne. No jak widzicie, nie jest ciężki w uczuciu, w sensie nie, nie czujecie, że macie jakiś taki mocno kryjący podkład na twarzy. Podkreśla pory, ale ja już po prostu po tych wszystkich podkładach stwierdzam, że to jest wina mojej skóry po prostu i ja po prostu muszę używać bazy, także pewnie nie u każdego tak będzie. Wykończenie ma dość matowe, nie świecę się jakoś mega. No dzisiaj nie spałam w nocy, także moje wory pod oczami to jest miazga. Ale to zaraz sobie zakryję korektorem. No, ładnie wygląda. Jestem z niego na razie zadowolona. Powiem Wam, że ładnie. Myślałam, że ten kolor będzie trochę za ciemny, bo on tak trochę pomarańczowo na ręce wyglądał, ale, ale, ale no na razie podoba mi się. Wykończę makijaż i wrócę do Was wieczorem.
No hej, przechodzę do Was podsumować ten podkład z N Y X-a. Jest godzina siedemnasta czterdzieści dwa i nie mam dla Was znowu dobrych wiadomości, kurczę. Powycierał mi się z nosa, z brody. Czoło, jak się Wam przybliżę, to o, wszystkie moje przebarwienia z powrotem widać. Tutaj go też nie ma, konturu nie ma. No nie, nie wygląda to za dobrze, a przypudrowałam go tak jak zawsze tym... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tym moim ulubieńcem z Catrice to jest ten Nude Illusion Loose Powder. Nic takiego szczególnego dzisiaj nie robiłam, żeby dać mu szansę, nie wiem, spłynąć z potem albo coś z tych rzeczy. No, no nic, no normalne dzienne czynności, także nie podoba mi się. Chcę jeszcze jutro sprawdzić, chyba jutro jeszcze raz go nałożę z Wami, i, ale nałożę go pędzlem, takim flat topem. I zobaczymy, czy też aplikacja będzie fajniejsza, w sensie, czy zwiększy się krycie, bo jakoś miałam wrażenie, że ta gąbeczka zjadła trochę tego produktu i zarazem zmniejszyła krycie. Ciekawa jestem efektu po prostu inną metodą nałożenia. Na dzisiaj taka moja opinia. Zobaczymy, co będzie jutro. Pa! No hej, witam w dniu drugim i tak jak mówiłam wczoraj, chcę dzisiaj spróbować nałożyć ten podkład flat topem i zobaczyć, czy krycie będzie większe i czy po prostu lepiej się będzie nakładał. Także lecimy z tym koksem. No macie pół twarzy, teraz wyglądam jak Frankenstein. Ale wiecie co, wydaje mi się, że lepiej się jednak takim pędzlem nakłada. To krycie mi się wydaje jest większe jednak mimo wszystko i no jakoś tak, nie wiem, przyjemniej, łatwiej, szybciej. Powiem Wam, że różnica z tym pędzlem jest taka, że faktycznie jest większe krycie i jakoś szybciej się go nakłada, ale yy, chcecie go dołożyć i nie daj Boże sobie przeciągniecie, wiecie, nie, nie będziecie stemplować, tylko sobie przeciągniecie, to znowu się dzieje to, co przy tym Eveline. Ściągacie po prostu tą warstwę poprzednią. Co mi się już nie podoba absolutnie, no ale... No i niezaprzeczalnym faktem jest to, że mm, przy aplikacji takim pędzlem jednak te pory widać bardziej. Ten podkład jest jakby mniej wpracowany w tą skórę, mimo wszystko. Zobaczymy, może trwałość chociaż będzie jakaś inna troszeczkę. Dobra, idę wykończyć makijaż i odezwę się do Was za chwilę. No hej, słuchajcie, wykończyłam ten makijaż, ale no, dalej mi się nie podoba ten podkład. On jest jakiś taki tępy, taki suchy i bardzo mocno go widać na buzi. Ja nie wiem, może to zobaczycie. Zrobię Wam jakiś normalnie zoom, tylko się nie wystraszcie. Widzicie? O, to jest właśnie obraz tego podkładu.
To jest właśnie obraz tego, jak on wygląda na skórze. On się jakby tak osiada na tej skórze. Ja tego w ogóle, no nie wiem, nie podoba mi się, naprawdę mi się nie podoba.
Witajcie kochani, nie udało mi się niestety nagrać tego samego dnia podsumowania tego podkładu. Natomiast yy, zrobię to dzisiaj w takiej fajnej atmosferze kominka, który mnie to super grzeje. Mnie niestety osobiście nie, nie spodobał się w ogóle ten podkład. Ja go czułam na buzi, brzydko się zbierał, brzydko się wycierał w miejscach, których nawet nie dotykałam w ciągu dnia. Takie uczucie było, nie wiem, nie ściągnięcia, bo on właśnie długotrwały to w ogóle nie jest, co zresztą było widać, ale nie wiem, jakbym, dosłownie jakbym mąkę miała na twarzy, takie wiecie, no nieprzyjemny był, naprawdę był nieprzyjemny i ja cały czas czułam, że coś na tej buzi jest. Miałam go ochotę zaraz zmyć i po prostu posmarować się kremem. I tak samo przy nakładaniu pędzlem widzieliście, że on przy dokładaniu drugiej warstwy po prostu się smużył. Przy nakładaniu gąbeczką tego nie robił, jednak miałam wrażenie, że ta gąbeczka tak jakby zjadła to jego mocne krycie, także no i tak źle, i tak niedobrze. No ja Wam go nie polecam. Pamiętajcie też, że te produkty, które u mnie się nie sprawdzają, mogą się sprawdzić u Was. To nie jest tak, że ja powiem, że coś jest bubu i teraz u wszystkich tak będzie. Każdy z nas jest inny, każdy ma inne oczekiwania, każdy ma inny typ cery. Ja Wam tutaj tylko przedstawiam, jak on wygląda na takim typie cery jak mój i jakie ja miałam w stosunku do niego oczekiwania i po prostu, że mnie zawiódł. Także polecam brać próbki, testery, testować, czytać opinie, no i wiecie, wyciągnąć z tego wnioski, jakoś to wypośrodkować. Pozdrawiam Was serdecznie, to już tyle na dziś. Buźka, pa!